Witam wszystkich serdecznie, wszystkich moich widzów. Wiosna piękna, rzepaki kwitną, pszczółki pracują, biorą się za robotę. Ja także biorę się za robotę, więc składam dla Was filmik z tego, co się przez kilka ostatnich dni działo na mojej hodowli. Także zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, komentarz pod filmem i subskrybujcie kanał, wtedy nie przegapicie kolejnych nowych filmów. Sezon zbliża się wielkimi krokami. Główny aspekt oddanie spisów dla gołębi. Właśnie robię przyporządkowanie gołąbków do zegara i powiem, to jest moja czternasta gołąbek ze spisu. Do pięćdziesiątki idzie ruda. Co prawda wystawiłem ją do sprzedaży, ale tak powiem, została, nie dogadaliśmy się, więc będzie w pięćdziesiątce i będzie walczyła w imieniu mojej drużyny. Drugi gołąb z mojego spisu, ona też była wystawiana, córka Van Luna, ale jeszcze powalczy. Liczę na nią na te długie loty. Córka szaleńca. Szaleńca. Też córka szaleńca.
Ty.
Bo przez siatkę leci. Razem z Wikusią zakładamy dalej Taurisy.
Tak, i mamy tu białego gołąbka, patrzcie. Joj. Gołąbek najładniejszy. I
Wikusi oczywiście najbardziej podoba się e, białasek. Zakładam dzisiaj Taurisy, bo mamy...
to jest białasek.
Tak. Zakładam dzisiaj Taurisy, bo mamy oddanie spisów.
I ja teraz go głaskam. Oj. Go głaskam psydeł.
Tak, i Wikusia przyszła, bo zakładam taurisy od rana, żeby wszystko posprawdzać już. Już na spis od razu.
I jeszcze tutaj są chłopczyki.
Tak, tam są chłopczyki.
I tutaj tak.
A ta jest dziewczynka. No.
<laughs> Jaka ładna dziewczynka. Ona jest najładniejsza?
<laughs> Tak?
Tak, bo ona jest biała. I ona jest ładna.
Dopasowuję ra dalej. Przechodzę do kolejnego gołębnika. O. A tu młodziaki. Musiałem taką konstrukcję sobie zrobić. No i dalej. E, dalej zakładamy chipy. Sprawdzam wszystko ze spisu. Po zebraniu, oddaniu spisu, a z racji, że weekend i piękna pogoda, trzeba wykorzystać na ognisko pierwsze tegoroczne, zwykle w maju, a teraz już początkiem kwietnia. Gdzie
Masz to?
Tak.
To jest gołąb, prawda? Nie!
Jeszcze raz. Jak najlepiej wykorzystać swój czas.
Jesteś szczęśliwy, że to się włączyło?
Spisy oddane, <clears throat> podrukowane. Ja te młodziaki zrzucam powoli na ziemię, żeby nie siedziały w celkach, żeby się uczyły jeść, a już tak prawie są obrośnięte. Kilka dni dosłownie im brakuje do brania. Właściwie za tydzień w weekend dwudziestego, w sobota koło dwudziestego młódki, młódki będą te pierwsze do odbierania, a kolejne w weekend majowy. Kto tam będzie przyjeżdżał, to właśnie tak w dwa weekendy, no bo wiadomo, nie ma pocztowych wysyłek, to hodowcy tam sobie po młódeczki będą e, przyjeżdżać. A takie gamonie wyglądają. Tu kolejny. A, a maluszku. Myślę, że powoli zaczną też sobie dziobać. Tu mamy całe domowe przedszkole. O. No co tu się dzieje? Ten gołębnik był pierwszy sparowany. Młode już z dziur wyskakują. Rodzice je karmią. Rozhukane bójki, samcy po oblocie. A jedne jeszcze w gniazdach siedzą, ale ja się je staram wyrzucać z tych gniazd na ziemię. No ja sobie robię przegląd młodziaków. Wyciągam je z dziury i oglądam, jak wyrosły. Tu dla kolegi na jego obrączkach. Czy można już poinformować, że są, tak powiem, dobre do brania? O, kolejny z dziury wychodzi. Takie są. Aś tu obesrał sytuację. Stara. Takie młodeczki. Śliczniutkie.
A samiczka, ale piękna. Prześliczna kuleczka. A i gołąbki są na oblocie. Latają sobie. Zobaczyły, to się pochowały, ale już sobie, jak nie ma starych, idą jeść, jak się nasypa. Pać, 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 pać. A raz będą do starych wybiegać. O, już idą podrostki. I tu jest młodziaczek, wyszedł rudy. Przepiękny rudzielec z piską koło oka. Po mojej rudej on jest taki, e, o, widać jaki kolorek rudzielec. Ojciec to <clears throat> syn Van Luna. Miał jedynkę na oddział. Mamusia ruda. Piękny. Taki już jeden ze starszych.
Także za parę dni do odkładania. Drugi z gniazda jest samiczka, ciemna pstra. O, tu jest płowy rudy, też tego kolorku nie widać. Nakarmiony. Jeszcze drugi z gniazda. Tu też siedzi jeden. A tutaj jest przedział gołębi rozpłodowych. Też są takie młodziaki, te młode tu zostaną, bo tu jest przedział na nowym gołębniku, gdzie dałem sobie gołębie rozpłodowe. One sobie dochowają e, młode. Te młode tu już zostaną, już na tym gołębniku, także mogą sobie nawet jeszcze troszkę z dwa tygodnie tu być, bo te młodsze też się dochowają. Takie to są obrączkowane i gołębie rozpłodowe będą rozdzielone, zabrane stąd, a tu, e, tu będą młode, które no, w weekend majowy, tak jak pokazywałem, będą tu przekładane i będzie tu gołębnik młodych, a stare pójdą już na odpoczynek do rozdzielenia. Przy oddawaniu spisu kolega mi powiedział na, e, cytując, cholerę ci tyle tych gołębi. No jedyną metodą byłoby pozbycie się tych gołębi rozpłodowych, więc w sumie jak teraz rozdzielę je, no to e, czy samczyki, czy samiczki będą dostępne. E, jak ktoś chętny, to no nie mam trochę wyjścia, muszę te gołębie rozpłodowe ograniczyć, bo tych gołębi jest dużo, dużo młodzieży lotowych, tego rozpłodu troszkę co się pozostawiało, więc jak ktoś jest zainteresowany, to prze najróżniejszej maści moje gołębie rozpłodowe, ale tak, że zakupy, po których sobie wychowałem młode, pójdą do sprzedaży w świat, bo, bo, bo nie potrzeba mi ich tyle po prostu. O, tu stara ruda, bo też o nią ktoś pytał. Ma kolejne jajka.
Też są po niej młode, e, do przełożone do odłożenia, więc to jest sparowana z synem szaleńca. O, to wygląda w ten sposób, że tu już jeden przedział jest, jest jedna para rozpłodowa, tu jeden przedział jest gołąbków już młodych z rozpłodu odłożony. To sobie siedzą na celkach. No a tu obok są, jakby to są gołębie dostosow-, przedziały dostosowane do lotowania gołębiami dorosłymi. Po prostu tu zasiedlę, one se już tu będą. O, tu są młódki takie pod długi dystans. Dwa razy maratończyki razem sparowane. O, tu już cele, żeby już nie niosły jajek, tylko żeby te dochowały. Będę już je stąd e, zabierał. Zabierał. Jeśli ktoś jakieś ma specjalne zamówienia, żeby mu coś odchować, to niech powie. To te pary jakieś tam komuś zostawię. A jeśli chodzi o moją hodowlę i to, co było zamówione, to ja tutaj powoli zaczynam kończyć rozmnażanie i rozdzielam. O, tu już cele, cele powoli e, zamykam. Te też jeszcze nie zdążyłem, ale to tu w ten sposób wszystko zostanie pozamykane, żeby, żeby mieć e, no, spokój. Loty się zaczną, więc potem nie mam czasu chodzić do tego gołębnika, obrączkować tych młodych. E, Potem poprzegapiam, e, że właśnie mi się przy tym sezonie lotowym zdarza potem coś przegapić, bo nie zdążę, no bo są loty i się nawarstwia obowiązków, więc po prostu rozpłód rozdzielam, żeby może jakieś pojedyncze pary zostawić, reszta wszystko będzie rozdzielone, żeby nie było takich sytuacji, że znowu jakieś młode poprzegapiam e, i nie zaobrączkuję, więc, e, więc im odpuszczam, tak, po kolei. No, a tu jakie szarki wyszły, jaki szali. Tylko mnie nie ma, zaraz wychodzą z dziur. Nie ma dorosłych, to zaraz sobie szare. O, a jak przyjdę, to się chowają w dziurze, tak specjalnie im otworzyłem i tam się chowają.
Dzisiaj akurat jest gorsza pogoda, kilka dni gorszej pogody, ale obroty robimy po pracy popołudniowy. Już chodzą do gołębnika. Mgła się jakaś brzydka robi, chociaż nie ma strasznie późno. Podź, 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 podź. No i tak to wygląda. To przygotowanie ma kilka dni być brzydkich. W ogóle najbliższe dni mają być brzydkie. A, także zobaczymy, bo sezon się zbliża. Akurat u mnie żadnych wywózek nie było. Cieszę się, że zaczynają latać koło domu. No i tym się trzeba zadowolić na razie. Także dziękuję dzisiaj za uwagę. Jak one latają, to młodziki sobie wychodzą do, e, do karmy i, i same już próbują dziobać, więc hodowcy, którzy tam mają pozamawiane młode, czas po nie przyjeżdżać. Dobrylot. A jak ktoś jeszcze chce jakieś młodziaki, ma możliwość przyjechania, to zapraszam do kontaktu. pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Dobrylot. O. Rzepak pięknie kwitnie, dziś pszczółki nie popracują, a gołąbki swoją robotę zrobiły. O. Chodź, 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 chodź.